Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie typu tematy tabu bez tabu i dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o problemach związanych z nadchodzącymi wakacjami. Ponieważ jak na moim Instagramie spytałam Was yy, o właśnie różne jakieś takie problematyczne rzeczy, tematy związane z latem, które Was krępują yy, i tak dalej, to pojawiło się mnóstwo ich, więc stwierdziłam, to jest dobry pomysł na film. I dzisiaj sobie pogadamy właśnie o takich różnych kłopotach, z którymi ja też się kiedyś zmagałam i w sumie nadal czasami są one problematyczne. Mega się wstydziłam tych rzeczy. I powiem Wam, aha, przygotowałam sobie herbatkę zielona ananasowa. Taka, powiem, chłodna, bo na dworku jest dzisiaj dwadzieścia siedem stopni, totalny upał, więc zróbcie sobie mrożoną, jeżeli u Was również jest tak cieplutko. Yy, I jeszcze powiem Wam, słuchajcie, tak na sam początek coś, co może większość z Was bardzo zdziwić. Otóż moją ulubioną porą roku jest wiosna. Natomiast na drugim miejscu jest chyba jesień, ponieważ ja nie przepadam aż tak za latem, co właśnie yy, pewnie jest szokiem dla wielu z Was, z powodu tych temperatur. Jak już jest powyżej dwudziestu pięciu stopni, to ja po prostu ociekam potem. Yy, a na jesieni nie ma tego problemiku. Yy, no i jak już jesteśmy w tych problemach, to zaczynamy. Zaczynamy z pompą, z grubej rury, słuchajcie. I właśnie takim głównym problemem jest nadmierne pocenie się. Cały czas się pocicie. Co można zrobić, aby to jakoś zniwelować, yy, aby po prostu się pozbyć tego? To jest naturalna rzecz, naturalny proces termoregulacji, tak? Nasze ciało również próbuje sobie radzić z wysokimi temper- temperaturami. Ochładza się w ten sposób. Ono wie, co robi. No ale nie jest to zawsze komfortowe i przyjemne, dlatego trzeba używać dobrego dezodorantu. To jest podstawa. I ja, słuchajcie, polecam Wam dezodoranty w sztyfcie czy też w kulce. Ze względu na to, że te w sprayu, nie wszystkie, ale większość, one dają przede wszystkim piękny zapach i głównie to. A te w kuleczce, w sztyfcie, no to już wiecie, bardziej spełniają swoją rolę. Co jeszcze? Słuchajcie, unikajcie ostrych potraw, które właśnie jeszcze bardziej yy, podnoszą temperaturę waszego ciała, przez co bardziej się pocicie. Jak jesteście gdzieś nad morzem, szukajcie cienia, Lżej się ubierajcie w bardziej takie przewiewne ciuszki. No i unikajcie właśnie ostrych, tłustych i smażonych potraw. Także rybka smażona może nie, lepiej sałateczka, jeżeli chcecie właśnie uniknąć kropli potu. Oczywiście nie mogło zabraknąć wśród Waszych odpowiedzi takiego tematu jak okres. To jest, to się bardzo często przejawia na moim kanale i właśnie <laughs> na moich innych social mediach. Okres na wakacjach, okres na koloniach, ogólnie okres w lato, przecież to jest dramat. No słuchajcie, niekoniecznie. Polecam zawsze, za, ale to zawsze, jak idziecie właśnie na plażę, mm, czy na jakiekolwiek wyjście, mieć przy sobie podpaskę lub tampona. Yy, na wakacjach, gdzie macie styczność yy, raczej właśnie z wodą, yy, lepiej używać tamponów. A jeżeli nie używacie tamponów, może warto spróbować. Jeżeli jednak próbowałyście i uważacie, że to nie dla Was, to yy, po prostu unikać. Unikać jakoś, bo wiecie, no nie wiem, macie wyjście na basen, czy nad morze, będzie kąpiel, mówicie, że się źle czujecie. Yy, co zrobić, żeby czuć się wygodniej i swobodniej z tą podpaską, yy, a mimo wszystko let-, letnio się ubierać. Pod sukienkę czy pod spódniczkę założyć krótkie spodenki. Yy, nie jakieś dżinsowe, nie jakieś mega luźne, przez które będzie wszystko widać, jakieś takie dość yy, obcisłe, materiałowe, dzięki czemu po prostu będziecie się czuć bezpieczniej. A jeżeli jeszcze nie miałyście okresu i boicie się właśnie, że dostaniecie gdzieś na wakacjach, no to tak jak mówię, zawsze mieć przy sobie taką rezerwę, yy, a w razie czego yy, troszkę poczytać o tym, yy, co zrobić w nagłej sytuacji, na pewno nie panikować. Jeżeli będzie starsza osoba razem z Wami na tym wyjeździe, to poprosić ją o pomoc i słuchajcie, na spokojnie, e, wszyscy to przechodziliśmy, także nie jesteście, nie będziecie w tym same. Dobra, jedziemy z tymi tematami. Obtarte, grube uda. W ogóle muszę coś tutaj zaznaczyć, że strasznie opisywałyście te swoje problemy, które oczywiście wiążą się z kompleksami, ale to w taki sposób, po prostu grube uda, obleśne, ocierające się, Włochy wszędzie wystające, brzydkie, trzęsące się. Jezu, dziewczyny i chłopaki może też. Przestańcie, to jest wasze ciało, piękne, wyjątkowe, powinniście je traktować z szacunkiem, a nie z obrzydzeniem. Grube nogi, cieszcie się, że w ogóle je macie.
Przepraszam, musiałam tutaj to dosadnie powiedzieć. No ale okej, rozumiem ten problem. Też yy, to przechodziłam. Ja, słuchajcie, jak było trzydzieści stopni kiedyś, chodziłam w dżinsach, bo ja się wstydziłam pokazać nogi. Przepraszam bardzo, ale czy innych ludzi obchodzą wasze nogi? Nie. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach całej ludzkości obchodzą, nie wiem jak to powiedzieć, obchodzi, obchodzą, każdego obchodzi własna osoba. Nie inni, tylko własna. Martwicie się o swoje ciało, a nie o innych. Więc właściwie dlaczego się zamartwiacie tym, co inni pomyślą? To jest do przerobienia. No ale dobra, pomijając ten fakt, jeżeli już macie te uda i ym, zmagacie się właśnie z tym problemem, że obcierają was te uda, bolą, yy, macie odparzenia, to polecam, słuchajcie, kolarki. To są takie modne teraz, biker shortsy yy, inaczej, obcisłe, dość długie tak za kolana, spodenki idealne na rower, yy, tak jak mówię, są teraz w modzie i nogi przez to raczej się tak nie obcierają. Takie, im bardziej takie mm, dopasowane, wymodelowane te spodenki, tym lepiej. E, a druga sprawa to jest oliwka. E, macie sukienkę, bo chcecie się dobrze czuć i chcecie założyć tą sukienkę, no i nagle czujecie ten dyskomfort na udach, to szybko tam troszkę oliweczki i od razu lepiej, lepiej. Tylko to raczej trzeba mm, co jakiś czas powtarzać, bo ona się, wiecie, wchłania, no jak każdy kosmetyk. Kolejna sprawa, jak już jesteśmy przy tych nogach, to nieogolone nogi. No bo wiecie, pokazujemy więcej ciała, jak jest cieplej, więc no, odsłaniamy je i y, te partie, które są bardziej owłosione, na których mamy włoski. Mogą, niektórzy mają nawet na rękach, ale przede wszystkim są to nogi. No i jak sobie z tym radzić, no bo niezbyt ładnie to wygląda estetycznie, a jak już się golicie, to trzeba to robić codziennie. Otóż nie. To też jest naturalna rzecz. Każdy ma włosy na nogach. I ja, słuchajcie, ja nie golę się codziennie. Ja z takimi, potrafię wyjść z takimi małymi włoskami na nogach i nawet tego nie widać. Bo gdzie ludzie zazwyczaj się patrzą? Tutaj, na górę. Bo mamy wzrok na poziomie innych oczu, prawda? No chyba że są jakieś yy, Męskie osobniki, które zawodzą wzrokiem na nasze długie, piękne, yy, gołe nogi, ale myślę, że na pewno by ich nie obchodziły włosy na nogach. To są takie typy. No, ale słuchajcie, jak sobie z tym radzić, żeby nie golić się codziennie? To ja polecam inne metody, bardziej długotrwałe, czyli na przykład depilacja laserowa albo depilator jakiś sobie zainwestować w jakiś taki lepszy. Yy, czy też inne niż golarka. Yy, nagrałam zresztą o tym ostatnio film, jeżeli go nie widzieliście, to odsyłam Was tam, bo to jest bardzo taki przydatny właśnie wakacyjny poradnik. A jeszcze jeden tutaj mam taki dość problematyczny temat, wystający brzuch. Yy, I to powiem Wam szczerze, że to jest yy, mój taki odwieczny problem. Zresztą wielokrotnie na moich social mediach yy, ludzie, może nawet Wy, myśleliście, że jestem w ciąży, a ja po prostu mam taką budowę, w sensie garbię się i automatycznie brzuch mi idzie do przodu. Yy, a czasami też bywa tak, że na przykład się najem i to jest normalne, że wtedy brzuszek troszkę wychodzi. Czy mam wzdęcia? To jest takie, taka przypadłość, bardzo właśnie temat tabu, a dużo osób to ma. I mi na przykład bardzo pomaga koper włoski, herbatka z kopru włoskiego, czy jakieś inne ziołowe, rumianek, mięta, oczywiście masaże, ciepłe kąpiele i unikanie takich raczej surowych produktów wzdymających. To są głównie jakieś warzywa kapustne, zbyt duża ilość owoców nawet to może powodować i też zbyt duża ilość błonnika, która występuje na przykład w chlebie razowym czy w warzywach strączkowych. Fasola, bób, groszek. Ludzie, co się ze mną wtedy dzieje? <laughs> Ale jestem pewna, że na pewno wśród Was są też takie osoby, które mają taki problemik. No i ten brzuszek wtedy jest wzdęty, większy, kulka taka. Co zrobić, jak jesteście na wakacjach i tego uniknąć? No słuchajcie, wtedy unikajcie właśnie takich potraw, takich produktów, które powodują, że ten brzuszek wychodzi, szczególnie na plaży. Ogólnie nie przejadajcie się, jedzcie troszkę mniej, jeżeli chcecie mieć tą sylwetkę taką szczuplutką. Um, albo noście luźne rzeczy, luźne, przewiewne t-shirty, sukienki, żeby było to mniej widoczne.
E, no ale to też jest właśnie taki naturalny temat. No, no każdy czasem ma troszkę większy brzuszek. Jak się budzimy, jest on zazwyczaj płaski i prawdopodobnie wszystkie dziewczyny chciałyby mieć taki zawsze brzuch, ale to tak niestety nie jest, no bo trzeba jeść i ten brzuszek w ciągu dnia troszkę się zwiększa. Mm, oczywiście sport, ćwiczenia na mięśnie brzucha są bardzo wskazane, bo wtedy jednak one trochę trzymają to wszystko. Yy, no, to tyle ode mnie. Słuchajcie, herbatka skończona. Yy, lubię te, te pogawędki z Wami i widzę po komentarzach, że Wy też je lubicie. Dajcie znać, co sądzicie o tym filmie. Jeżeli macie jeszcze jakieś takie właśnie problemy związane z wakacjami, to oczywiście podzielcie się na dole. Niech tam wyniknie normalnie dyskusja. Rozmawiajcie ze, ze sobą i pomagajcie też innym, bo ja nie jestem w stanie każdemu odpisać. No i wiecie, mam nadzieję, że tutaj nikogo nie uraziłam. Ja chcę Wam przede wszystkim pomóc i żebyście takie, wiecie, no tak milszym okiem na siebie spojrzały, spojrzeli, a nie tak ciągle takim krytycznym, że wszystko w sobie jest beznadziejne i nienawidzicie tego. Nie, właśnie trzeba to obrócić na pozytywy, zalety. No i mam nadzieję, że właśnie po tym filmie tak troszkę na siebie spojrzycie. Powiedziała starsza siostra Ada. <laughs> No, kochani, także tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami i do zobaczenia niedługo. Pa!